Spółdzielnia Mieszkaniowa Lazurowa w Warszawie jest jedną z najdynamiczniej rozwijających się i prężnie współpracujących z lokatorami instytucji zarządzających zasobami mieszkaniowymi w Polsce. Powstała w 1990 roku w wyniku podziału Nauczycielskiej Spółdzielni Budowlano-Mieszkaniowej w Warszawie. We wzorowy sposób zarządza 15 budynkami mieszkalnymi wielorodzinnymi, w których jest blisko 1400 lokali mieszkalnych. W ostatnim czasie wybudowanych zostało kolejnych 218 mieszkań i 10 lokali usługowych. Budynki te wyróżniają się na osiedlu nowatorską bryłą, innowacyjną konstrukcją i podziałem lokali mieszkalnych oraz charakteryzują się wysoką energooszczędnością. Obecnie realizowany jest kolejny etap rozbudowy osiedla, a ciekawostką jest fakt, że już na etapie projektowania sprzedane zostały wszystkie mieszkania, co świadczy o dużym zaufaniu do inicjatyw realizowanych przez Spółdzielnię Mieszkaniową Lazurowa. Na osiedlach zarządzanych przez spółdzielnię wybudowano bezpieczne, przyjazne dla dzieci place zabaw, na których zamontowane są m.in. karuzele, zjeżdżalnie, huśtawki czy drabinki oraz sprężynowe koniki. Spośród innych osiedli w Warszawie Lazurową wyróżnia także fakt, że wszystkie chodniki są wybudowane na nowo i z daleka lśnią piękną kostką brukową. Spółdzielnia prowadzi działalność społeczno-kulturalną poprzez organizowanie festynów, zajęć plastycznych dla dzieci czy wydawanie gazetki osiedlowej. Powstał też Klub Seniora. Spółdzielnia Mieszkaniowa Lazurowa w Warszawie, lider budownictwa.